Witam. Tym razem o różnych akcesoriach i patentach do fajek wodnych. Komin. Bardzo przydatna rzecz, podnosi temperaturę wewnątrz cybucha, dzięki czemu uzyskamy lepsze rezultaty, zwłaszcza jeśli mamy bardzo mokry tytoń. Ponadto zapobiega spadaniu węgielka, co podnosi bezpieczeństwo i pozwala na palenie fajki w warunkach plenerowych, nawet mimo wiatru. Nie jest to drogi gadżet, dostaniemy taki komin już za kilkanaście złotych. Dłuższy wąż. Nawet jeśli mamy małą fajkę, warto zainwestować w dłuższego węża. Dzięki temu palenie w większej grupie będzie bardziej komfortowe i bezpieczniejsze. Dłuższe węże mają czasami grubsze mocowanie. W takim przypadku powinniśmy wyciągnąć tą małą uszczelkę, nałożyć ją na węża, a dopiero później go zamontować. Warto wspomnieć, że według etykiety palenia, gdy skończymy palić, powinniśmy odkładać węża na stół, aby każdy mógł skorzystać, a nie podawać go innym z własnej inicjatywy. Głównym minusem małych fajek jest gorsze chłodzenie dymu, dlatego warto dać do dzbana pokruszony lód albo przed paleniem trzymać go w zamrażalniku. Można urozmaicić palenie, dodając do dzbana zamiast wody na przykład sok, mleko, napój energetyzujący. Niektórzy dodają nawet wódki. Można to robić na dwa sposoby, potęgując smak i dodając sok o takim samym smaku jak melasa, albo tworząc dobrze komponujące się połączenie. Przykładowo mleko będzie bardzo dobrze pasować do melasy kakaowej, a sok pomarańczowy do melasy kokosowej. Jeśli używacie napojów gazowanych, pamiętajcie, że bardziej się pienią i należy ich nalać mniej. Dyfuzor to taki korek z małymi dziurkami, który montuje się na dole korpusu. Dzięki temu dym jest znacznie lepiej filtrowany, ponieważ dzielony jest na mniejsze części. Dodatkowo tłumi on bulgotanie, co jest atutem na przykład podczas oglądania filmu. Dyfuzor kosztuje kilka złotych, ale możemy też zrobić coś takiego samemu. Za pomocą ustnika, kombinerek lub nożyczek, zapalniczki oraz pineski. W rezultacie uzyskujemy coś takiego. Niektórzy używają także takich pierścieni, które można zrobić z folii aluminiowej. Nakłada się to na cybana, dzięki temu tytoń się nie przypala i wystarcza na dłużej. Czyszczenie. Poza oczywistymi względami warto zwrócić uwagę na to, aby suszyć fajkę rozłożoną. W przeciwnym wypadku woda, zwłaszcza ta znajdująca się przy uszczelkach, spowoduje, że niektóre elementy zaczną rdzewieć. Myjąc sziszę powinniśmy unikać silnych detergentów, ponieważ później wszystko będziemy wdychać. Ciekawym rozwiązaniem jest pasta do zębów, która świetnie radzi sobie z brudem i pozostawia świeżą miętową nutę. Nie możemy także zapominać o myciu węży. Najłatwiej czyścić je przykładając do kranu i odpalając największe ciśnienie wody. Następnie pełnego węża odkładamy na kilka minut i powtarzamy tę czynność. Jeśli jest bardzo mocno zapchany i dość utrudnia przepływ powietrza, możemy przepłukać je wodą z sodą oczyszczoną. Na dziś to już wszystko. Na razie.